Cześć, z tej strony Baxer 12, a dziś zagramy w Broken Ranks, czyli Tavern 2 tak naprawdę. Dziś pokażę wam, jak sobie dobrze dorobić. No albo jak ktoś woli, zrobić sobie peta. To jest element do zrobienia peta dosłownie. Chodzi mi mianowicie o wykonanie elementów cyjanowych. Ech, zawsze to atakuje. Tylko czemuś tak tnie. Ale fajnie teraz te komary wyglądają. Szczególnie te. Mogliście w ogóle zauważyć, że mam trochę inaczej brzmi. Mam nowy mikrofon. Zobaczymy, ile będzie mi służył i jak on wyjdzie w praniu, bo nagrywam nim pierwszy raz. Mam nadzieję, że będzie znacznie lepiej. Nie powinno już być takich odchyłów jak poprzednio. Tak. Po pierwsze musimy złowić rybki. Tych rybek złowić musimy 20. Ja już wam tego oszczędziłem, bo wiem, że to byłoby no okrutne z mojej strony. Więc zbierzemy tylko jedną, żeby wam pokazać, gdzie to jest. To jest tutaj w podziemnym łowisku. Drogę znacie, bo specjalnie wam pokazałem od strony wieży, jak tutaj wejść. No i oczywiście rybek musi być 19 i musi być 30 żywicy. Żywicę możliwe, że wiecie skąd zdobyć, bo drzewców jest w wielu miejscach sporo. Ale takim najbardziej preferowanym przeze mnie jest jednak jaskinia Geomorfa. No to jest nazwana jaskinia Golema. Wchodzimy. Te nam nic nie dadzą, to wam od razu informuję. Był u mnie odcinek w ogóle z tej jaskini. Bardzo ładnie się wylosował ten <laughs> przedsionek. Jeszcze raz. Nowy boss. Proszę bardzo. I teraz mamy drzewce. No drzewce tłuczymy, prawda? One nie są jakimś wymagającym przeciwnikiem. Dlatego w sumie te elementy można już robić. No, tak na 30 poziomie już jest bezpiecznie. Co tu się wydarzyło? Jeszcze jedna grupka, bo nam chyba brakuje dwóch bodajże.
I proszę bardzo, żywica wpada, tu aż nawet pojedynczo, nie wiem, jakaś ona inna jest. Potrzebujemy jeszcze dwóch takich grupek, no to pójdziemy tu, tu już mamy wymaganą żywicę. Żeby zrobić taki element, musimy udać się do takiego krasnala, co się nazywa Frachlump. Zaraz wam pokażę, gdzie on konkretnie jest. No i wręczyć mu 20, bodajże 5 tysięcy. Chociaż nie jestem pewien, czekaj, to 25 tysięcy, czy to było 4? Nie, zaraz. 25 na pewno było, ale to była ta opcja ryzykowna, bo są dwie opcje w ogóle. Za 25 tysięcy możecie zrobić opcję, że wykonacie jej samodzielnie. Czyli jest szansa, że no, nie znacie się na tym, nie jesteście kowalami, więc no, może wam to nie wyjść, nie pyknąć. A u niego można to zrobić za 40 tysięcy. W takim wypadku będzie trzeba no trochę więcej wyłożyć, ale macie 100% szans na to, że wam jednak to wyjdzie, że z tego całego zbierania nie wyjdą nici, no bo też można, nie dość, że stracicie to, co zebraliście, to jest też szansa, że tak stracicie, to również stracicie to 25 tysięcy, które włożyliście akurat w ten element. No tutaj już mamy składniki wszystkie. No wiadomo, gdybym tego wcześniej trochę nie zbierał, no to zająłby to trochę dłużej. Tutaj nie można widzę odpoczywać, co jest. A, mi się wydawało, że to kiedyś można było. Dobra. Uciekamy na górę. No tą samą drogą najlepiej. Jaskinia pod wieżami. Najlepiej przez wieżę z powrotem do... Aha. No to ja już... No trochę się wycwaniłem tutaj, ale ogólnie to nie jest w porządku, bo jak się spotkają się dwie takie cebule, które chcą się nawzajem oszukać, to przeważnie stoją naprzeciwko siebie tak około 10 minut i nie wiem, komu to się bardziej opłaca. Ale dobra. Mijamy tutaj zrujnowaną wieżę i przechodzimy na skarpę. Na skarpie będziemy mieli takie małe zejście. O tutaj. Aha, dobra, bo kiedyś to wyglądało trochę inaczej. Tutaj jest Nora Dweira, gdzie siedzi on sam. Wchodzimy. No tu już ktoś chyba robi. No i rozmawiamy z chłopem, nie? Jest Frachlump. Czy można u was wykonać elementy? Potrzebuję kilku. No i teraz wybieram odpowiednią opcję dialogową. To jest ta opcja za 25 tysięcy.
Chcę kupić i mam czas na robotę. Można w ogóle je kupić za imperiały, co jest tak średnio opłacalne, ale jak ktoś bardzo potrzebuje, to proszę. A tutaj mamy, nie mam imperiałów na kupno czasu na samodzielne próby, ale zapłacę złotem, jeśli pomożesz mi je wykonać. No to zaznaczamy to. Wybieramy rodzaj, my mamy akurat cyjanowy, więc 40 tysięcy. O kolejnych w następnych odcinkach opowiem. I cyjanowy, no to żywica, świecące ryby i 40 tysięcy. Płacimy, tracimy 40 tysięcy, 30 żywic, oraz, znaczy butelek żywicy oraz ryb, 20 ryb. O, mogę sobie tutaj w ogóle odpocząć. I proszę bardzo, w ten sposób wygląda element cyjanowy. No, on ma tutaj wartość 0, <laughs> ale w rzeczywistości możecie je sprzedać nawet za 120 tysięcy, więc no 80 tysięcy za coś takiego to nie jest dużo roboty i szczerze mówiąc to jest taki szybki sposób na zarobek. A czasami są takie nagromadzenia, że ludzie dużo robią petów recepturowych, do których właśnie jest dużo tych elementów potrzebne i są w stanie zapłacić no, ogromne sumy. Pamiętam, na tym zarabiałem po 2 miliony na przykład na jednej transakcji, więc no, gra jest warta świeczki. No ale to byłoby już na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia. Cześć!